Witam was wszystkie byczki, ja jestem Adrian Clarson i dzisiaj zagramy sobie w Scary Teacher, ale podróbkę? Coś znalazłem, co wygląda praktycznie identycznie, przynajmniej na zdjęciach, ale w grze chyba nie jest takie samo i nie wiem w ogóle, o co w tym chodzi i dosłownie widziałem tylko do pierwsze 5 sekund, jak się gra załadowała, więc nie mam pojęcia, co jest w środku tej gry, więc przekonamy się razem. Jak widzicie, taka strona główna tej gry to w ogóle wygląda trochę kosmicznie, nie wiem, różowe napisy, a tutaj się zakradam do tej Scary Teacher, do tej babki, kurde, kartoflanki. No wygląda dziwnie. Więc jeżeli chcecie więcej takich gierek jakichś dziwnych, zobaczymy zaraz, co tu ma w środku, to wiecie, dawajcie łapki w górę tutaj, to się dogadamy na pewno. Boże, to jest ta babka? Czemu ona jest taka duża i miała maskę? Czemu ten dom wygląda tak strasznie w ogóle i czemu mam związane ręce? Co, ona mnie porwała? O co chodzi? To jakieś w ogóle monitory są. Monitory, na które... Czemu jeden jest w ogóle stary, a drugi jest taki nowy? To jest gamerskie, tutaj macie, wiecie, gamerskie siedzenie, płaski monitor, milion cali, klawiatura Razera, myszka też, a tu mamy, wiecie, takie jak ojciec, wiesz, pracuje w biurze i ma taki stary monitor, który musi czasami tak puknąć, żeby w ogóle zaczął działać, bo inaczej to nawet się nie odpali, więc no... Porównanie jest niezłe, nie powiem. Co tu mamy dalej? Ognisko się pali, no super, przyjemnie jest, ale co mam w ogóle misja była znaleźć nóż, o właśnie. Misja była nóż, teraz mi się przypomniało. Muszę znaleźć kosę z CS-a. O, mogę tu kliknąć. Właśnie, mogę normalnie podskakiwać, o. Podskakiwanie jest... Nie jest takie, tylko jest takie. Normalnie falę robię. <laughs> I mogę sprintować. A, tylko muszę trzymać. Ojej, to będzie ciężkie, to będzie <laughs> ciężkie na telefonie trzymać na raz i ten, ale dobra. Mogę otworzyć szybko. O, jest kosa, dobra. Dropła mi z paczki. Mamy Tiger Tootha jakiegoś. A, i to był pierwszy level, czyli takie dosłownie tutorial chyba, dobra, dobra. Teraz mamy wejść do komputera i musimy z hasło ściągnąć, coś takiego. No teraz przynajmniej rąk nie mamy związanych. W ogóle śmieszy mnie, że ta gra w porównaniu do Scary Teachera chodzi tak płynnie, w ogóle jest taka miodzio, normalnie jak się ruszam, to jest tak o. Przyjemna jest, przyjemna, nie powiem. Warto zagrać, możecie spróbować. Dobra, mam wcisnąć guzik, ale jaki? A, po prostu. O, kamera się odpaliła, dobra, dobra. I co, będę teraz widzieć gdzieś coś, nie wiem? Dobra, muszę znaleźć dwie baterie. Te poziomy, widzę, są takie szybciutkie, ale założę się, że zaraz będzie ciężej o wiele. Bo muszę znaleźć jakieś baterie, a baterii tutaj absolutnie nie widziałem. W ogóle jakimś magicznym sposobem drzwi się same z siebie zamykają. Ja ich nie dotykam, ręce mam tutaj. A nie, teraz się nie zamknęły. Halo, co jest to? Teraz jak chciałem pokazać, że się same zamykają, to się nie zamknęły, no co mnie ta gra mnie oszukuje już ewidentnie.
Ewidentnie. O, halo. No teraz się same zamykają, widzicie? O, znowu nie. Ja już nie wiem. Ratujcie mnie. O, bateria, halo. Boże, ta gra jest jakaś super dziwna, naprawdę, nie powiem. No i co, mam tą baterię i co ja mam z nią zrobić? Halo, drzwi, no otwórzcie się. A, muszę ją włożyć do czegoś, tak? A nie, tu mam po prostu drugą baterię. O, tu mi napisali, że password jest 343. Zapamiętajcie, bo ja nie będę pamiętać tego. Nie ma opcji, że zapamiętam takie proste hasło. Nie zapamiętam, ja swojego PIN-u nie pamiętam do karty nigdy. 343, dobra, muszę zapamiętać. 343, Boże, już zapomniałem. Gdzie ja mam to wpisać? Jak ja mam szukać i pamiętać jakieś liczby jeszcze? No dajcie mi spokój. Gdzie to jest? 343, halo, halo. No gdzie mam to wpisać? Boże, muszę to wpisać szybko. O, tutaj jest, tutaj, dobra, widzę, widzę, widzę. Tutaj, uwaga. 3, 4, 3. Dało się, zapamiętałem. Dobra, wreszcie muszę znaleźć klucz po prostu i wyjść chyba już z domu. Wreszcie może jakaś akcja się zacznie z tą babką, która mnie tutaj w jakiś sposób chyba zamknęła, tak mi się wydaje przynajmniej. O, jest klucz, hejka. Siłą umysłu go lewituje przed moją twarzą idealnie. I o, uciekamy. Normalnie możemy uciekać chyba. Nie mogę się cofnąć. Ona mnie nie widzi? O nie, to nie był... A nie, level completed, home. To było... Nie, to nie mówcie, że to był cała gra była, nie mówcie. To był ostatni level, naprawdę? Nie, no nie mówcie, że to była prawda, nie wierzę w to. Tak dobrze w tym momencie, tak płynnie ta gra chodzi. Takie dobre to coś tekstury ma tak naprawdę w porównaniu do Scary Teachera takiego normalnego. I to wszystko? Nie mogę nic z tą... Od razu mi pokazuje się reklama, no. To był koniec już? Żartujecie sobie? Oszukali mnie! Jak się chciałem skradać jak ten pan za tą babcią, a tutaj nawet nic nie było podobnego. A ja wam mówiłem, że możecie spróbować tej gry. Absolutnie nie próbujcie, wyrzućcie ją do śmieci już. Jeżeli usłyszeliście jakieś chrapanie, to nie moje, nie Agi, która śpi obok, tylko to jest w tej grze generalnie. <laughs> Bo tamta była gra ewidentnie bardzo zła, bardzo krótka. No przyjemnie się grało, nie powiem, bo taka płynna była i taka o, jaka super. Ale no, nie mogę dać jej pasa, no, odpada dla mnie. No mam teraz to chrapanie, zobaczymy, co to chrapanie jest. Ostatnia szansa generalnie dla tych gierek, zobaczymy.
Dobra. O, tu jest jakiś czas w ogóle. Boże, muszę się śpieszyć w takim razie. I tutaj, Boże, w przeciwieństwie do tamtej gry, to ta gra chodzi tak, tak lata w ogóle cała, nie wiem, strasznie dziwnie się tu chodzi. Ale dobra, jakoś sobie poradzimy może. Piękny dom ceglany, normalnie jak w Minecrafcie. Mogę sobie otworzyć drzwi normalnie, tak o? O, okej, dobra, to był poziom już pierwszy, dobra, dobra. Dobra, teraz muszę zrobić, aha, pineskę i na sofę położyć. W ogóle, o, tam babcia chodziła chyba już. Jakaś babcia, czy ktokolwiek to to jest w ogóle. Czy ja tutaj nie mogę jednocześnie chodzić? Nie, mogę, tylko strasznie dziwnie chodzi. Ej, ona w ogóle gdzieś na podwórku jest. Gdzie ona jest? Boże, jak mi tu lata ten ekran. Czuję się pijany dosłownie. No, babciu, halo, kto tam jest? Dziwne, dziwne ciuchy ma bardzo, nie podobają mi się. Tamta babcia miała fajniejsze ciuchy, takie bardziej kolorowe, wiecie, ta taka smutna babcia, szare ciuchy ma. Gdzie ona jest? Boże. <laughs> Co to była za animacja i w ogóle jak ona wyglądała? Dobra, jeszcze jedno podejście. Czyli babcia może was złapać. Ale ta was tutaj tylko przestraszy. Ona, poprzednia babcia was łapała za gardło, wiecie, w Scary Teacher i was tam dusiła, nie? A ta tylko udaje. O! Ale widzę, zapłonu do dobrego nie ma, nie? Tamta babcia ewidentnie jest bardziej taka, no...
Żwawo.
Bardziej żwawa babcia jest ewidentnie. Ta to już, wiecie, tak ledwo, ledwo ciśnie. A gdzie ta pineska w ogóle jest? Nie widziałem, gdzie ona była, bo oni gdzieś mi tam pokazali, ja totalnie nie zwróciłem uwagi, ale chyba gdzieś na górze. Tylko tu się tak ciężko chodzi, Boże, czuję się, jakbym był normalnie, naprawdę. Boże, co jest, no? Wejdź po tych schodach. Te schody są takie małe, że się tu nikt nie zmieści, no. Jak się po tych schodach ma ktoś zmieścić, jak one są pół metra na pół metra? No co jest? Nie jestem aż taki gruby, żeby się tu nie zmieścić, no. Bez przesady, ludzie, no. <laughs> Już prędzej głową wchodzę w te schody, no co jest? Ej, gdzie ja? Bo <laughs> zaraz w ścianę wejdę, naprawdę. Ej. Chyba, ej, coś jest chyba nie tak. Coś jest ewidentnie chyba nie tak. Chyba zepsułem trochę tą grę. Chyba ją troszeczkę zepsułem, bo praktycznie w ścianę wchodzę. Wystarczy, jestem w ścianie teraz. Się wydaje, że jak ta babcia mnie zobaczy, to ona teraz zawału dostanie, a nie ja. <laughs> O! Dobra, jednak ja dostałem. Dobra, ja chcę tylko wziąć tą pineskę, zobaczyć, jaki jest kolejny level i już olać to, nie? Bo tutaj to jak widzę, jak ja chodzę, jak ja pijany jestem, to naprawdę no... Nie umywa się to do naszej kochanej gierki, nie umywa się. O, tu jest pineska, Boże, świeci się jak psu jajca.
Nie no. Babciu, ty masz tak mały dom, że ty nie masz gdzie chodzić i zawsze na mnie wpadasz, no. Tamta to chociaż ma willa, a ta ma, nie wiem, klitkę jak dla szczura co najmniej. Dwa pokoje i góra, do której się nie da wejść. A ogród ma tak wielki, że tu by się dosłownie wybieg dla koni zmieścił. Co to tu w ogóle ma basen? Czy co to jest? Piaskownica jakaś wielka? Błotny basen? Co to jest? Ej, naprawdę, co to jest za szambo?
Szambo wybiło!
Ej, naprawdę szambo jej wybiło z domu. Co jest? Myślałem, że tylko u mojej mamy są takie rzeczy. <laughs> Aga jeszcze się śmieje.
Ja nic nie widzę, co się dzieje w tej grze, ale dusika mnie!
Aga tylko z mojej kurde tej tekstów już wie, że po prostu ta gra jest no na wypasie, naprawdę. Dobra, gdzie tu jest ta pineska? Dajcie mi ją, błagam wziąć już, bo ja już chcę tutaj, chcę mieć już dosyć, nie? Mam już dosyć jej. No.
Szambo cię wciągnęło?
Babcia i szambo mnie wciągnęło. Babcia mnie do szamba pewnie wciąga, tylko nie pokazują już tego. Te szambo to pewnie tam rozpuszczone dzieci są, które co chwilę przychodzą i umierają do jej domu.
Błotne maseczki.
Błotne matki tam robią. Mogę tą pineskę jakoś, nie wiem, za drzwi wyciągnąć czy coś? No, gdzie ona jest? Tutaj jest babcia teraz, w tym domu, dobra, dobra. Muszę to taktycznie, muszę to na spokojnie. Bo jak tutaj na szybkiego to chcę zrobić, to to nie wyjdzie, widzę, nie wyjdzie. Może autentycznie dam radę ją przez ścianę wziąć, uwaga. Dam radę? No, o! Jestem duchem. O, dało się. Autentycznie wziąłem użyłem mojej umiejętności ducha, ręka za ścianą, niewidzialna ręka i wiecie, przez cegiełki ją wyciągnąłem, wziąłem pineskę i jest moja. I babcia nic mi nie może mi z tym zrobić. A gdzie jest sofa teraz? Uwaga! Użyję drugi raz mojej umiejętności, tylko fajnie było, żeby ona mnie teraz nie złapała, bo już naprawdę umrę, jak teraz mnie złapie już. Jak teraz mnie złapie, to koniec. Autentycznie koniec już nie będzie. Gdzie jest ta sofa? Gdzie jest ta piękna i wygodna sofa? O, tutaj jest. No. O. Nie! Widzi mnie! Szybko połóż ją. Nie, uciekaj, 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 uciekaj! Widzi mnie, widzi mnie! Nie. Koniec! Nie wierzę! Nawet przez ściany jak wyciągałem rzeczy, to nie mogłem tego przejść. O, koniec!